Siedzieliśmy w poczekalni, bo na zewnątrz deszcz i ziąb, do pociągu sporo czasu jeszcze było. Można zatem wypić kawę albo rzucić coś na ząb, bo nikt nie wie, kiedy człowiek znów napcharyło. Wtem słyszymy koł stukoty i lokomotywy świst, więc rzucamy się do wyjścia na perony. Ale w miejscu nas zatrzymał megafonów zgrzyt i pisk. To nie wasz pociąg, ogłosiły megafony. Uwierzyliśmy megafonom, uprzejmie wszak ostrzegły nas. Po co stać w deszczu na peronie, skoro przed nami jeszcze czas. Żarcie szybko się skończyło, nuda zagroziła nam. Zaczęliśmy drzemać, marzyć i flirtować. Ktoś przygrywał na gitarze, zanucili tu i tam. Zaciążyły nam do tyłu nasze głowy. Wtem słyszymy kół stukoty i lokomotywy świst, więc ospale podnosimy się z foteli. Ale w miejscu nas zatrzymał megafonów zgrzyt i pisk. To nie wasz pociąg, przez megafon powiedzieli. Uwierzyliśmy megafonom, pomarzyć w cieple, dobra rzecz. Po co stać w deszczu na peronie, zamiast fotelu miękkim lec. Po marzeniach przyszła kolej na dziewczyny oraz łyk, co pozwolił nam zapomnieć o czekaniu. Gdy tymczasem za oknami enty już się puszył świt i poczuliśmy się trochę oszukani. Więc gdy znowu kół stukoty usłyszeliśmy i świst, w garść się wzięliśmy i dalej na perony. Lecz zatrzymał nas na progu już znajomy zgrzyt i pisk. To nie wasz pociąg, ogłosiły megafony. Uwierzyliśmy megafonom, w końcu nie było nam tak źle. Po co stać w deszczu na peronie, gdzie z wszystkich stron wichura dmie. Uderzyło nas jak gromem, spojrzeliśmy wreszcie w krąg, a już wiele, wiele świtów przeminęło. I patrzymy w starcze oczy, powstrzymując drżenie rąk, zadziwieni, gdzie się życie nam podziało. Wybiegamy na perony, lecz na torach leży rdza, semafory hen pod lasem opuszczone. Żaden pociąg nie zabierze już z tej poczekalni nas. Milczą teraz niepotrzebne megafony. I gorzko się zapatrzyliśmy w zebrane nam dalekie strony i w duszach swych przeklinaliśmy tę łatwą wiarę w megafony.